Witam Was serdecznie w ten niesamowicie upalny dzień. Moi drodzy, e, wracam z tematem swojego Jeepa. No bo jak widzicie, trochę motocykli, trochę Jeepa, trochę jakichś gadżetów. E, taki był od początku zamysł. No i tym razem chciałbym się zabrać za podwozie Jeepa Grand Cherokee, na którym tu i ówdzie pojawiła się rdza. Jak widzicie, podwozie tego samochodu, mimo że kiedyś podobno według książki serwisowej było zabezpieczane antykorozyjnie, no to jednak nosi sporo wyraźnych śladów zaniedbania oraz korozji. A nie będę w stanie oczywiście przywrócić temu podwoziu takiego fabrycznego stanu, absolutnie, bo jak widzicie, poziom tutaj tej korozji progów chociażby jest na tyle wysoki, że mogę to trochę zabezpieczyć, ale za jakiś czas i tak to wyjdzie. Ale pomyślałem sobie, że chcę się przynajmniej częściowo tym zająć, bo... O, właśnie Kora do mnie przyszła. Jest tam, poszła sobie. Ponieważ no po prostu dla jakiegoś lepszego samopoczucia, dlatego kupiłem produkty firmy Boll, polskiej firmy, chyba gdzieś tam, nie wiem, z zachodniej Polski, wydaje mi się. I nie zamierzam na to wydawać jakichś dużych pieniędzy, absolutnie, dlatego kupiłem dwa środki, jeden za trzydzieści dwa złote, drugi za szesnaście złotych. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a tutaj z lewej strony wybitnie nie wygląda to dobrze, a osłona zbiornika paliwa jest skorodowana, ale chyba nie na wylot, tylko dopiero jakaś pierwsza warstwa się tutaj rozwarstwia i buntuje. Wiadomo, żeby to zrobić dobrze, to trzeba by było tę osłonę zdjąć i najlepiej wypiaskować i pomalować proszkowo z obu stron, tak by było the best. Ale niestety wada tego rozwiązania jest taka, że jeżeli odkręcę tę osłonę, to razem z nią do dołu pójdzie zbiornik. Szkoda, że tak jest. Tutaj Amerykanie mogliby troszkę to inaczej wymyślić, tak żeby po prostu zdjąć osłonę, a zbiornik żeby sobie był przykręcony na innych śrubach. No ale niestety tak nie jest. Bez dostępu do kanału, no absolutnie tego ja przynajmniej nie zrobię. To teraz tak, żeby w ogóle rozpocząć jakiekolwiek tego typu prace, przede wszystkim musimy zadbać o nasze bezpieczeństwo.
I nie ma takiej możliwości, żebyście robili takie rzeczy, szlifowali gdzieś tam pod podwoziem bez okularów ochronnych. Ja wiem, że wielu z Was, szczególnie profesjonalistów, prawdopodobnie w ogóle nie używa takich okularów, ale wierzcie mi, naprawdę bardzo łatwo jest dostać opiłkiem w oko albo, nie wiem, nawet piachem i potem dopiero zaczynają się problemy. Także, jak to mówią, safety first. Kupiłem sobie taką szczotkę drucianą e, firmy Dedra, a tam kilkanaście złotych za to zapłaciłem. E, zamontuję ją sobie do wiertarki i zobaczymy, czy będę w stanie e, zrobić dzięki takiemu zestawowi nieco więcej niż szczotką ręczną. Kupiłem oczywiście benzynę ekstrakcyjną e, do odtłuszczenia powierzchni po szlifowaniu. E, Tutaj jakąś taką szmatkę sobie też wziąłem, żeby po prostu to porządnie przetrzeć. Do tego wziąłem sobie taki, nie wiem jak to się fachowo nazywa, no taka siateczka, ta, taki ala papier ścierny. Może się do czegoś przyda. No i teraz tak, pierwsza rzecz, która kosztuje troszkę więcej, bo kosztuje właśnie trzydzieści chyba dwa złote. Neutralizator rdzy firmy Boll. On powinien powstrzymać rozwój rdzy i jakoś ją częściowo zabezpieczyć przed dalszym rozwojem. Oczywiście to nie jest taki super magiczny środek, także ta rdza po jakimś czasie i tak się pojawi, ale chodzi o takie też <laughs> troszkę moje lepsze samopoczucie, żebym wiedział, że okej, jakoś z tą rdzą powalczyłem. Mam nadzieję we w miarę odpowiednim momencie. A kiedy już to wszystko będzie zabezpieczone, to użyję kolejnego środka, który kosztował chyba szesnaście złotych, mianowicie środka ochrony karoserii, również polskiej firmy Boll. Można lakierować anti, anti-gravel coating, czyli taki coś w stylu chyba baranka, podejrzewam, w kolorze czarnym. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. No dobra, to chyba zacznę działać i postaram się Wam jakoś w miarę pokazywać postępy tych amatorskich prac. Robię to pierwszy raz.
No dobra, to teraz z tyłu już jest tyle, o ile doczyszczone. Jeszcze pewnie trochę z tym powalczę. No a teraz trzeba będzie troszkę się tutaj zająć. Tu, no i z drugiej strony, bo druga strona jest jeszcze bardziej skorodowana. Także to zeszlifuję. Na szczęście ta szczotka miedziana nie jest zbyt agresywna, także tutaj jak będziecie to robić dosyć delikatnie, to nic się nie powinno wydarzyć. Nie zrobicie raczej dziury w progu. No chyba że ten próg jest już naprawdę w dramatycznym stanie, no to, no to wtedy może tak się zdarzyć. Dobra, napiłem się wody. Ciężka robota, powiem wam. Tym bardziej, że nie mam kanału i po prostu leżę na ziemi. A cały ten syf, cała ta rdza, błoto i resztki jakiegoś starego zabezpieczenia antykorozyjnego po prostu lecą na mnie. Teraz tego może nie zobaczycie, no ale mniej więcej widzicie, że jestem cały praktycznie w pyle.
No i przy okazji, tak jak się domyślałem, okazało się, że w progach po prostu są dziury. Tam już jest właściwie sama korozja, także progi za jakiś tam czas będą do wymiany. Dobra, to ja się za chwilkę biorę za malowanie. Jeszcze Wam pokażę dziury w progach, bo na pewno jesteście ciekawi, prawda? Tu macie prawy próg. Tu macie lewy próg, ale dziura wielka. No nic, słuchajcie, no progi są do wymiany. Na szczęście to nie są jakby elementy, od których zależy to, czy samochód się złamie, czy nie. Podłużnice są ważniejsze, a te są generalnie po oczyszczeniu w całkiem niezłym stanie. Oczywiście zanim zabiorę się za sprejowanie, malowanie, to najpierw muszę przetrzeć te elementy, no przynajmniej trochę, takim rozcieńczalnikiem ekstrakcyjnym, po prostu, żeby e, trochę ten środek chemiczny Boll lepiej przywierał do powierzchni. No dobra, to można powiedzieć, że mniej więcej to jest zabezpieczone. Ten pierwszy środek, inhibitor korozji, jest środkiem zupełnie bezbarwnym, także wy tego nie zobaczycie. Tutaj trochę, no ma taką konsystencję oleju. To, co mi się udało, to wyczyściłem. To, czego mi się nie udało, to nie wyczyściłem. To jest środek, który się kładzie na rdzę, tylko ważne, żeby ta rdza nie była luźna. <laughs> Wyglądam, jakbym wyszedł przed chwilą z kopalni, moi drodzy. No mniej więcej to jest taka robota. Słuchajcie, łapy bolą. Jestem totalnie cały w rdzy, w piachu, w pyle, tak jak widać na załączonym obrazku. Ale było warto, bo mimo że nie zrobiłem tego profesjonalnie i idealnie, ponieważ to by trzeba było robić kilka dni na kanale, mieć profesjonalne narzędzia, ale mimo wszystko teraz jak doszedłem do tego momentu, kiedy posmarowałem sobie te elementy zardzewiałe inhibitorem korozji, to już mam taką satysfakcję, że z rudą walczę. Nie wiem, czy wygrywam, ale walczę. A potem jeszcze Wam pokażę, jak to będzie wyglądało, kiedy nałożę ten oto środek, środek ochrony karoserii, który zresztą można lakierować, czego ja oczywiście robić nie będę w tych warunkach. Także na razie przerwa, idę się wykąpać i wrócę do Was za chwilę. Dla Was za chwilę. No dobra, to mamy następny dzień. Pora zająć się malowaniem środkiem ochrony karoserii. A tam na dole zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Patrzcie, moi drodzy, tak przez noc poradził sobie ten środek do walki z rdzą.
Mimo że wiadomo, że ja tego nie oczyściłem perfekcyjnie, po prostu nie byłem w stanie, bo to by trzeba było oddać do malowania, e, znaczy do piaskowania i do malowania proszkowego, ale ja w takich warunkach polowych jestem w stanie zrobić no nie więcej niż to, co widzicie. Ale biorąc pod uwagę fakt, jak ta osłona wyglądała, zanim przystąpiłem do prac, to naprawdę jestem zadowolony. Tutaj w tym miejscu był taki, było takie duże ognisko korozji. No i również ten środek to zabezpieczył. Ja teraz tutaj sobie przykleję taką taśmę malarską, żeby też nie psikać po januszowemu po prostu po całym progu. Chociaż temu progowi to, jak widzieliście od spodu, niewiele już pomoże. No chodzi właściwie wyłącznie o względy estetyczne. A kto to mi tam asystuje po drugiej stronie? Moja koruśka? Kora, może mi pomożesz tutaj w tym oklejaniem, co? Powiem wam szczerze, że dwucalowy lift na podkładkach to jest zdecydowanie za mało. Powinien mieć, nie wiem, cztery albo może sześć. Kto wie, jak to się kiedyś skończy. Ale wchodzenie bez podnoszenia samochodu pod samochód jest na razie troszkę uciążliwe. No, mam most centymetr od swojej twarzy. Hmm. Tak, wiem, to nie wygląda dobrze, ale spróbuję to jakoś zabezpieczyć. A w najbliższym czasie przewód na pewno pójdzie do wymiany, bo tutaj nie ma żartów. Patrzcie, jeszcze wam pokażę. To jest tak zwany awahacz. Dlaczego tak się nazywa? No, z bardzo prostej przyczyny, po prostu jest w kształcie literki A. No i dobra, miłośnicy jeepów i nie tylko. Lepiej nie będzie. czterysta mililitrów tego środka to jest naprawdę bardzo niewiele. Musiałbym tych puszek pewnie z pięć albo sześć kupić, żeby to zrobić porządnie. Ale przynajmniej, tak jak powiedziałem, trochę lepiej wygląda. A takie było założenie. Tu macie jeszcze drugą stronę. Zaraz oczywiście taśmę zerwę i potem doczyszczę to, co wymaga doczyszczenia. No a na spodzie, słuchajcie, no więcej nie zrobię. I tak jest lepiej niż było, bo przynajmniej ta rdza, taka jasna rdza, nie rzuca się aż tak bardzo w oczy. Także jestem zadowolony. Ale podkreślam, że to jest absolutnie amatorska robota i zrobiłem to w sumie za, nie wiem, może pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt złotych.
A sama osłona zbiornika paliwa wygląda tak. I oczywiście kolega, który napisał do mnie na Facebooku na Auto Moto Pasje, pokazał mi fenomenalne zdjęcia tej osłony, jak i całego zawieszenia. Wypiaskowanej, pomalowanej proszkowo, potem jeszcze zabezpieczonej antykorozyjnie. I tak właśnie, zgodnie ze sztuką, to się powinno zrobić. Ale niestety ja nie mam takich możliwości, przynajmniej jak na razie, żeby tak temat ogarnąć. A powinno się to tak zrobić, ponieważ z drugiej strony tej osłony, tam gdzie jest zbiornik paliwa, na szczęście plastikowy, jest na pewno bardzo dużo rdzy, która prędzej czy później przedostanie się na zewnątrz. No dobra, moi drodzy, dzisiejsze malowanie zajęło mi może piętnaście, może dwadzieścia minut. A no wynika to z faktu, że po prostu nie mam tego środka za dużo. Yy, mam nadzieję, że coś Wam ten materiał dał. Może zachęciłem Was do jakichś tego typu prac weekendowych. Ja jestem zadowolony z efektu. Przynajmniej mam takie poczucie, że trochę z tą rdzą powalczyłem. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was i do następnego razu. Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy i do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.